Cześć, znowu jedziemy z Welbentem na... Znaczy nie, z Welbentem jeszcze mnie nie było, ale idę na pocztę, znowu. Wysyłam dziś ostatnie paczki i od razu mówię, że filmy będą się pojawiać prawdopodobnie raz dziennie o 12. Jest już parę zapisanych. O ustalonych godzinach i dacie będą się pojawiać. Co jeszcze? Wyjeżdżam, nie będzie mnie przez tydzień, a żeby kanał nie stał, po prostu nie leżał tak nieużywany, to nagram jeszcze coś z Welbentem. I idę. Jest jak gdzieś gorąco. Naprawdę. Nawet nie widzę, co ja znowu nagrywam, bo to słońce. <laughs> Ale no, trzeba iść na pocztę, trzeba wysłać paczki, bo jak dzisiaj nie wyślę, jak mi jutro nie wyślę, to już nie będę miała możliwości. I cóż, jadę w góry, do domu, powiedzmy, moje rejony, całą Polskę do przejechania, bo teraz jestem nad morzem. Gdańsk. Tu jest morze. Pojadę w swoje góry i znowu będę widzieć góry z balkonu. Och, nie mogę się doczekać. Ja zawsze jak jadę samochodem i jadę, wjeżdżam już na rejony Małopolski i Podkarpacia, to zawsze jest coś takiego, taka reakcja moja: o góry, w końcu nie ma płaskości, bo tu jest naprawdę płasko, tu nie ma gór, tu nie ma niczego. No dobra, parę górek. <laughs> Ale jeżeli ktoś idzie za mną. Dobra, myślałam, że to jest jakaś osoba, powiedzmy, nie starsza, bo starsza to już tym nie ogarnia, o co chodzi. Mogę też przez telefon gadać z kimś tam, więc nieważne. Ale zawsze było tak, że szło się, jechało się i taka moja reakcja, takie: o góry, w końcu góry. <laughs> Taka typowa moja reakcja, jeżeli chodzi o te, Boże, musieli tutaj tak blisko te.